Witajcie o poranku, taka mała wrzuta o manifestacji w praktyce, bo wiecie, że to, co do Was e, mówię, opowiadam, wszystko pierw przepuszczam przez siebie, doświadczam i sprawdzam, czy to działa. Więc, e, mm, więc teraz się dzielę kolejną rzeczą, taką małą, bo słuchajcie, najlepiej pracować na małych kroczkach. Oczywiście manifestowałam wielkie rzeczy, ale czasami szef, szewc bez butów wchodzi, zapomina się, trzeba przywrócić się do tego stanu manifestacji, do tych parametrów tego naszego wewnętrznego termostatu e, e, obfitości. E, więc e, byłam w sklepie, szukałam Nutelli, bo Wiktoria niedługo ma urodziny, więc będę robiła tort. No i przychodzę, patrzę, ta Nutella, już to niebotyczne ceny, chociaż na to nie zwracam uwagi, ale patrzę i mówię tak, no kurczę, no nie byłabym to ja, gdybym nie zmanifestowała no jakiejś promocji. No i słuchajcie, dzień nie minął, <laughs> odpalam e, a propos, e, a, a propos promocji w Lidlu jeden plus jeden Nutella. Więc zaopatrzyłam się, zaangażowałam całą rodzinę w aplikację i, i mam jej teraz w bród. I słuchajcie, najfajniej manifestować właśnie tymi małymi kroczkami, żeby przyzwyczaić się do tego stanu, bo to, że głowa chce coś, to nie oznacza, że to jest spójne z nami wewnętrznie, z tą naszą duszą i wtedy pojawia się tylko chciejstwo, frustracja, bo nie dostajemy tego, czego byśmy chcieli. To jest te, ta spójność, to jest te nasze wewnętrzne przekonanie, ta pewność, że ja nie muszę codziennie jak mantry e, powiedzieć, mówić do siebie, e, będzie, będzie, niech to będzie, już tym jestem, już tym jestem. Um, oczywiście wzmacniamy tą intencję, ale kiedy ty wiesz, że tym jesteś, to już nie musisz nic robić. To, co czasami ja zapominam, po prostu przywraca, przywracamy się do tych parametrów fabrycznych. Wow, teraz mi się to ujęło fajnie w słowa. Co to znaczy parametry fabryczne? To są te parametry twojej duszy z urodzenia. To jest ta twoja boskość w tobie, to jest ta właśnie twoja manifestacja, moc, to jest ta twoja kreacja, bo tym już jesteśmy. Oczywiście um, y, uczę swoich klientów, was, um, uczę, jak powrócić do tego, ale jednocześnie mówię wam o tym, że już tym jesteśmy. Tylko trzeba się rozpoznać. Rozpoznać się tak, jak ja rozpoznałam się w tej swojej manifestacji z tą przysłowiową Nutellą. Czyli zapomni- zapominam, że mam tą kreację. E, oczywiście ona we mnie wybrzmiewa, więc jest to oczywiste. E, ale tu chodzi o to, żeby ćwiczyć swoją przytomność. Ja i moja rzeczywistość, ja i moje parametry, ja i moja kreacja, obfitość, moja boskość, moja wielkość. E, I kiedy będziemy jakby przypominać to sobie, e, czyli znowu wracać na te swoje tory, e, będzie przychodziło nam to z łatwością, bo te cuda wszystkie są wokół nas. My mamy je tylko, po nie tylko sięgnąć, ale kiedy sięgamy po nie, co mówimy? Ojej, naprawdę to do, dla mnie? Ojej, ja tak mogę sobie po prostu wziąć? Ojej, ja mogę... Yy, no, wymyślamy oczywiście, tak? Te, tworzą się wtedy te nasze przekonania, czy odpalają nam się te nasze przekonania, a my po prostu bierzemy, sięgamy, bo to jest jak ten pył kosmiczny, jak te wszystko to, chciałam powiedzieć ten, ten syf kosmiczny, bo to wiecie, jak te śmieci krążą po tym kosmosie, czy nawet w tym oceanie, no ale nie, nie, jakby nie, nie ten przykład nie jest adekwatny, ale chodzi o to, żeby sobie wyobrazić, że to wszystko mamy pod dostatkiem i sobie po to sięgamy. Oczywiście mamy swoje lekcje duszy, swoje lekcje karmiczne, różnie to bywa w tym odbiorze i tego, tego naszego głównego celu na te, na te nasze życie, na te, na, na te nasze życie, e, ale naprawdę można z lekkością. Wiele rzeczy niejednokrotnie mówiłam, że w ten sposób osiągałam. E, Jeśli w coś wchodzę głębiej, to doświadczam, coś się wstrzymuje, coś się uruchamia innego, jako moje doświadczenie, bo gdybym dostawała tak sobie e, od tak brała, to też e, wydaje mi się, że byłyby puste przed, przebiegi. Ja to zawsze mówię przedbiegi, przebiegi. I, ale jakby tego kierunku nie rozpoznawałam, jakby, jakby to było, jaka byłaby to lekkość. Może w tym wcieleniu byłabym nagrodzona <laughs> i nie musiałabym tak um, doświadczać i pracować tutaj nad, um, nad z, wzrostem siebie. Ale jestem tutaj i wiem, co mi się odpala i, i co robię. <laughs> I wciąż jestem wielbicielką życia i uważam, że to życie jest piękne. E, tak. E, no, więc dzisiaj to jest mój przykład. A Zrób sobie taką uważność na siebie i poeksperymentuj i zobaczysz, jak wiele rzeczy pomijasz, nie jesteś w stanie zaobserwować, e, skupić się na czymś, to tak przylatuje jak ta okazja, a to sobie tam dalej w chmurach <laughs> o czymś myślisz, a być może jest ci w tym dobrze, więc ja cię w żaden sposób nie chcę przekonywać, e, że em, moja perspektywa jest dobra, na mnie to działa. Mm, ja jestem oczywiście ciekawa twojej perspektywy, możesz się tym podzielić, e, bo jeśli jest nam dobrze, to y, nie szukajmy y, tego lepszego. W marketingu się kiedyś mówiło, że lepsze jest y, wrogiem dobrego. Może teraz te strategie zmieniły się, nie wiem. E, Patrzmy, mamy osadzać się w swojej wersji, e, w swoim miejscu. Wczoraj miałam taką fajną pracę z klientem, e, gdzie kiedy się osadziła klientka, stanęła na swoim miejscu, słuchajcie, pach, magia, wszystko wróciło do normy. A teraz ona będzie to rozpakowywała i mm, to już zaistniało oczywiście. Będzie rozpakowywała w mentalu, w tej codzienności i już ten ruch poszedł. To jest pop-, ja to cały czas mówię, magia, bajka, taka manifestacja. Więc jeśli dobrze się czujesz w swoim życiu, e, ogólnie tak, jakby ktoś, gdyby ktoś do ciebie powiedział, jakie to twoje życie jest. Jeżeli powiesz, jest okej, być może na to wcielenie to wystarczy. A jeśli coś uwiera albo chce się więcej poeksperymentować z tymi darami życia, no to próbuj, szukaj rozwiązań, doświadczaj, słuchaj innych i przepuszczaj przez siebie, żeby stworzyć swoją prawdę na ten temat. Więc ja, słuchajcie, dzisiaj Was zapraszam do Lidla, em, bo krem chyba nie jest on najzdrowszy, no ale cóż, to też jest przekonanie. Em, ja, ja używam, żeby nie było. Yy, no, więc, yy, taka moja dzisiaj poranna wrzutka, e, o manifestacji, więc wszystkiego dobrego, trzymajcie się i do zobaczenia gdzieś tam po drodze za niedługo pewnie, bo tych materiałów, słuchajcie, nagrywam i nie mam kiedy puszczać. No, więc wszystkiego dobrego.